Tutaj jest pięknie. No. To jest wszystko mało. Fabryka.
To jest tak, No ja się pytam, że mieszkałeś.
Stąd.
A
Jeden Ej, jeden jest czołg.
Dawaj, Basia. Ja bym sobie ręce zamoczyła.
Ja bym się usiadł i tak nogi zamoczył.
Ja i były by się
Ryby by mnie zaczęły jeść.
Cały czas nagrywam. Muszę cię. Dajesz.
Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymajcie diaksy, bo ja wychodzę i walczę wszyscy się, bo idę na innego serwa. Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się, że są diamenty, też jeden, dwa i trzy diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty, no weź nie szpanuj, ne, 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 ne. No ja nie mogę, trzymajcie diaksy, bo ja wychodzę i walczę wszyscy się, bo idę na innego serwa.
Jego zęby. Ale to jest śmieszne.
Pies!
To, to tam pewnie ktoś idzie. Tam to jest tym nul.
Czy to jest Wisła?
Au. Chodź tu.
Głębsza, to jest skryte.
Może tutaj będzie coś widać. Ale naprawdę. Tam. Ale było tak, że ktoś albo znalazł urwała.
Albo patrzcie, pobił tu ryby i te. Co tu mogło się stać? Tam coś.
Ja, ja jestem detektywka numer...
Detektyw numer trzy.
Mo, mogę co robimy.
Ej, tu jest jakiś znak dziwny.
Tylko jak to popatrzeć.